Siedem naszych wiralowych hitów do sprzątania. Płyn do fug, dzięki któremu w parę minut Wasze fugi znów są jak nowe. Preparat do granitu sprawia, że czarny zlew wygląda jak co dopiero kupiony w salonie. Środek do czyszczenia łazienki zwalczy najtrudniejszy kamień zarówno na armaturze, jak i na szybach prysznica. Preparat do grilla uratuje Twój piekarnik przed szorowaniem i wyrzucaniem blach, bo w parę minut usunie wszelkie przypalenia. Pozbądź się pleśni na dobre z łazienki lub okien z naszym profesjonalnym żelem na pleśń. Jeden środek, wiele zastosowań, Hapwin Wysoki Połysk, niech nazwa Was nie zmyli, nadaje się do błyszczących, ale również matowych frontów, idealnie wyczyści płytę czy kuchenkę, przy czym zostawia warstwę, dzięki której nowy brud nie osadza się tak szybko. Hapwin Plastic to hit do wszystkich plastikowych powierzchni, przywróci bez szorowania biel Waszych framug okiennych, ale polecamy go do wszystkich kolorów plastiku. A wszystkie nasze produkty znajdziecie oczywiście w naszym sklepie online.